Skoro oglądasz ten odcinek, to najprawdopodobniej chcesz się dowiedzieć, jaka jest najlepsza wersja Minecrafta. W tym filmie poznasz odpowiedź na to nurtujące pytanie. Jeśli jesteś ciekawy, to zostań do końca tego filmu. A jeszcze przed startem chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, ponieważ to bardzo pomaga. A ja już dłużej nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ciacho, a w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, postaram odpowiedzieć się na pytanie zawarte właśnie w tytule dzisiejszego odcinka, czyli jaka jest najlepsza wersja Minecrafta. Na samym wstępie chciałbym jeszcze powiedzieć, że ta opinia jest subiektywna, moja, więc oczywiście możecie się z nią nie zgadzać, to jest tylko moja opinia i każdy może uważać, jak uważa, ale ja tutaj do tematu podszedłem w inny sposób. W jaki sposób, słuchajcie, sobie za chwilkę zobaczycie, więc myślę, że tutaj postaram się właśnie wytłumaczyć kilka spraw i oczywiście każdy może uważać tak, jak chce. Na YouTubie znalazłem w ogóle jeden taki filmik, jaka jest najlepsza wersja Minecrafta, tylko że tam właśnie gość porównuje Java Edition, Bedrock Edition, Windows 10 Edition, wersję na PlayStation, Pocket Edition, wersję na Xboxa, na Nintendo i tak dalej, i tak dalej. A ja w dzisiejszym odcinku sobie, słuchajcie, dzisiaj porównamy, no wiecie, o co mi chodzi, wersję, że 1 kropka coś tam, coś tam. No, więc w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, postaram odpowiedzieć właśnie na to pytanie, więc zapraszam Was do oglądania. Wersji w Minecrafcie jest dużo. Słuchajcie, na chwilkę obecną, w którym momencie nagrywam ten odcinek, najnowszą wersją jest 1.16.5. I słuchajcie, nie da się określić jednoznacznie, że ta wersja jest najlepsza, ta jest najgorsza i grajcie na tej, bo to jest wersja najlepsza. Nie da się tak, słuchajcie, określić, ponieważ każda wersja ma swoje wady oraz swoje zalety. Dlatego sobie, słuchajcie, no tak jak powiedziałem, każda wersja do czegoś jest dobra, a do czegoś jest zła. Dlatego w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, podzieliłem ten odcinek na kilka różnych kategorii i do właśnie każdej, słuchajcie, tej kategorii postaram Wam się wskazać wersję, która moim zdaniem będzie właśnie najlepsza do grania. A więc co, przejdźmy może do tej pierwszej kategorii. A więc słuchajcie, tak jak widzicie, pierwszą kategorią jest survival i hardcore. Czyli jeżeli po prostu chcecie sobie zagrać normalną gierkę, no, na normalnym save'ie, survival albo po prostu hardcore. Po prostu te tryby różnią się tym, że na hardcorze macie tylko jedno życie.
No i słuchajcie, chyba tutaj każdy ze mną się zgodzi, że do normalnej survivalowej gry zawsze jest, słuchajcie, najlepsza, najnowsza wersja gry. No bo zawsze, słuchajcie, no, najnowsza wersja wprowadza jakieś tam nowe urozmaicenia, które, słuchajcie, właśnie w takim survivalu mogą się Wam przydać. Tak jak na przykład w wersji, słuchajcie, 1.16 na przykład pojawił się nowy nether. Tak, mamy, słuchajcie, nowy nether. I tak jak mówiłem, na chwilę obecną najnowsze wersje to są właśnie 1.16, ale jak wyjdzie, słuchajcie, 1.17, no to moim zdaniem najlepiej będzie grać na 1.17, jeśli wyjdzie 1.18, to na 1.18. Chyba, słuchajcie, rozumiecie, po prostu moim zdaniem najlepiej, jeżeli chcecie sobie zagrać takiego survivala albo takiego, słuchajcie, hardcora, to najlepiej po prostu zagrać na najnowszej wersji Minecrafta, która, słuchajcie, właśnie jest najnowsza, czyli jeżeli jest, nie wiem, 1.16.5, to na 1.16.5, ale jeżeli, no nie wiem, 1.16.5 jest coś popsute, to po prostu na jakiejś wersji z 1.16. Jak 1.17 załóżmy 3 jest popsute, no to na 1.17.2. Chyba rozumiecie, po prostu najlepiej, jeżeli to jest, słuchajcie, możliwe, to najlepiej moim zdaniem grać na najnowszej wersji gry. A więc okej, jesteśmy już, słuchajcie, w drugiej kategorii, którą jest, są, a raczej nie jest, tylko są komendy. Tak, słuchajcie, jeżeli ktoś z Was chce sprawdzić swoich sił, chce spróbować sobie, słuchajcie, właśnie tutaj poeksperymentować właśnie z różnymi komendami, czy też mechanizmami przy pomocy komend właśnie w Minecrafcie, to słuchajcie, niestety jest smutna informacja, ponieważ w nowszych wersjach, słuchajcie, Mojang, nie wiem dlaczego, słuchajcie, usuwa komendy. Powoli, słuchajcie, usuwają komendy i słuchajcie, najwięcej komend i słuchajcie, one najlepiej działają, to są, słuchajcie, właśnie na wersji 1.12.2. Tak, słuchajcie, wersja 1.12.2, każdy, kto, słuchajcie, robi jakieś komendy w Minecrafcie, zgodzi się ze mną, że do komend najlepszą wersją jest, słuchajcie, wersja 1.12.2, więc jeżeli, słuchajcie, ktoś z Was chce sobie, no nie wiem, potestować testfora, executa albo coś, słuchajcie, właśnie tego typu, to, słuchajcie, najbardziej polecam wersję 1.12.2, no lecz niestety, jeżeli chcecie się pobawić komendami w datapakach, no to niestety w 1.12.2 nie ma jeszcze, słuchajcie, możliwości datapaków, ale jeżeli, słuchajcie, chodzi o same komendy w Minecrafcie, to najlepszą wersją moim zdaniem jest 1.12.2. Następną już trzecią w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, kategorią jest PvP oraz PvE.
Jeszcze słuchajcie, zanim to omówię, to dla osób, które tego nie rozumieją, chciałbym wytłumaczyć te skróty. PvP, czyli PvP, to jest player versus player, czyli po prostu jeżeli się z kimś klepiecie, bijecie na jakimś tam serwerze, PvP po prostu to się, słuchajcie, klepiecie, no nie? To jest PvP, czyli player versus player, a PvE to jest po prostu player versus entities, a entities to są, słuchajcie, po prostu wszystkie moby w Minecrafcie, no nie wiem, takie jak świnia, villager albo krowa, tak? I słuchajcie, jeżeli chcecie się poklepać, to informacja, słuchajcie, tego typu, że w wersji 1.9 została zmieniona mechanika klepania się. Dokładnie tak, słuchajcie. Przed wersją 1.9 normalnie mogliście sobie, słuchajcie, spamować w myszkę, jeżeli macie klikanie normalnie domyślnie na lewym przycisku, bicie, no nie? Czy tam niszczenie, to słuchajcie, mogliście sobie cały czas klikać i cały czas ktoś dostawał obrażenia. A słuchajcie, na nowych wersjach, moim zdaniem to jest, słuchajcie, no minus. I większość graczy też, słuchajcie, pewnie powie, że to jest minus. Niestety trzeba, słuchajcie, poczekać, aż ten taki pasek na samym środku, słuchajcie, ekranu nam się załaduje. Więc słuchajcie, moim zdaniem lepiej klepało się wcześniej, chociaż ja zacząłem swoją przygodę z Minecraftem od wersji 1.12.2, wtedy była najnowsza wersja 1.12.2, ale sobie na 1.8, słuchajcie, później też pograłem. I to tak jak już, słuchajcie, tutaj wyjawiłem, to moim zdaniem, słuchajcie, najlepsza wersja do właśnie tutaj PvP i PvE, do po prostu, słuchajcie, klepania się jest to wersja 1.8.8. I słuchajcie, większość graczy, no przynajmniej, słuchajcie, na moim Discordzie większość osób właśnie pisze, bo ja ogólnie się, słuchajcie, was zapytałem, która waszym zdaniem jest wersja najlepsza. Teraz macie, słuchajcie, tutaj filmik z tego, jak to, słuchajcie, się tutaj zapytałem właśnie. I słuchajcie, właśnie dużo osób powiedziało, że 1.8 to jest ich ulubiona wersja. Według nich, słuchajcie, najlepsza wersja, ale oczywiście, słuchajcie, każdy może mieć swoje zdanie, prawda? No i właśnie, słuchajcie, jeżeli chcecie się bić, to najlepszą wersją moim zdaniem jest wersja 1.8.8, ale tak jak, słuchajcie, każda wersja ma też swoje minusy, więc na przykład na tej wersji nie ma tarczy, więc no to też taki minus, ale możecie prawym przyciskiem myszki trzymając na mieczu możecie no tak się jakby bronić, więc to ma funkcję tarczy, więc są plusy i minusy, ale moim zdaniem tutaj i tak wygrywa wersja 1.8.8. No i słuchajcie, tym oto sposobem dochodzimy już do ostatniej kategorii dzisiejszego odcinka, która chyba moim zdaniem, słuchajcie, będzie najprostsza do omówienia. Bo słuchajcie, uwaga, uwaga, fanfary proszę. Słuchajcie, tutaj w tej kategorii nie powiem wam dokładnej wersji, tylko wam coś tu chcę powiedzieć, słuchajcie.
Jeżeli chodzi o serwery, to słuchajcie, dokładnie tak samo, zależy od typu serwera, słuchajcie. Jeżeli to jest survival, to tak jak mówiłem w pierwszej kategorii, PvP, tak jak mówiłem w trzeciej kategorii. Chyba to jest, słuchajcie, tutaj zrozumiałe, że ta sama zasada, o której mówiłem, słuchajcie, tutaj wcześniej, tyczy się też serwerów, ale chciałbym tylko, słuchajcie, wspomnieć o pluginach. Jeżeli sobie, słuchajcie, robicie jakiś serwer na pluginach, czyli na takich, jakby to powiedzieć, słuchajcie, modyfikacjach, no po prostu na pluginach, jeśli nie wiecie, co to są pluginy, no to sobie tam znajdźcie w internecie, nieważne, nieważne. To słuchajcie, chciałbym tylko wspomnieć, że na najnowsze wersje, które dopiero co, słuchajcie, wychodzą Minecrafta, przeważnie nie ma pluginów, jakichś, słuchajcie, takich fajnych, więc niektóre pluginy, które są fajne, słuchajcie, są tak, no na starsze wersje, więc jeżeli sobie, słuchajcie, chcecie, to sobie sprawdźcie, czy dany plugin jest, słuchajcie, na daną wersję, bo dużo pluginów jest, słuchajcie, na starsze wersje, a na nowszych wersjach już, słuchajcie, te pluginy nie są wspierane, więc słuchajcie, trzeba się to, słuchajcie, sobie sprawdzić. Jeżeli chodzi o serwery, to byłoby to, słuchajcie, tyle. No i słuchajcie, tym oto sposobem dochodzimy już do samego końca dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że słuchajcie, ten poradnik właśnie pomógł Wam w wybraniu najlepszej wersji właśnie Minecrafta. Tak jak jeszcze raz, słuchajcie, mówiłem, każdy ma swoje zdanie, to jest, słuchajcie, tylko tutaj właśnie moje poglądy. I słuchajcie, możecie się pochwalić w komentarzach dla zasięgu, jaka jest, słuchajcie, wasza ulubiona wersja Minecrafta, na jakiej sobie, słuchajcie, najczęściej pykacie, no i po prostu, słuchajcie, jaką najbardziej lubicie. No i co, słuchajcie, w ten sposób będziemy już kończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam, słuchajcie, bardzo serdecznie za obejrzenie go do samego końca. No i co, słuchajcie, pamiętajcie o łapeczkach w górę, o subskrypcjach na moim kanale. A ja już, słuchajcie, bardzo serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka do końca. I słuchajcie, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Cześć!